Ponownie Łukasz Więckowski. Dzisiaj dosyć mocny trening. Taki można powiedzieć race predictor przed biegiem konstytucji. sześć razy kilometr na przerwie dziewięćdziesiąt sekund. Jak nastawienie, jakie założenia? Trochę wieje chyba, prawda?
Na razie badamy, jak wieje wiatr. W tą stronę jest ok. Założenia są takie, żeby zacząć od trzy zero pięć około i w miarę możliwości przyspieszyć. Także no jestem dobrej myśli. Dobrze zjadłem, także powinno być ok.
Wyspałeś się.
Wyspałem się.
Pogoda zajebista, ciep-, ciepło. Można biegać na krótko.
Cieplutko. Są rękawki na wiatr, także może pomogą.
No właśnie, ale chyba nie ten, y, nie tak jak zwykle w Adidasach, tylko w...
Saukony.
Tak.
Tak jak i rękawki.
No dobra, no to co, no to chyba Saukony zapraszamy do współpracy, bo to jest dobrze zapowiadający się zawodnik. Na każdych zawodach mina po prostu jakby biegł jakiś maks drugi zakres, tak że na pewno będzie się dobrze prezentował. No dobra, trzeba się zabierać do roboty. Dobra, musisz już ruszać.
Rower, uważaj.
Ile?
trzy zero zero.
Kurwa, ale dojebał. Tutaj. Let's go!
Na pięćdziesiąt dziewięć.
Jebany. O kurwa. No jak utrzymasz, stary, to... Ale ogień. Wody?
Co? Zrobię pięć sztuk.
Oj, nie jest chwila. I... To będzie ten, wszystko. Dawaj, dawaj. Najgorszy fragment. Tak jest kozacko, dawaj. To będzie najlepszy trening chyba na moim kanale. Dawaj, dawaj. Dawaj, super. Super wyglądasz, dawaj. Dawaj, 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 super. Ten, ten jest najgorszy, najwięcej jest pod wiatr. Potem będzie z górki już. Dawaj. Omijasz. Dawaj, dawaj, tylko ten przytrzymasz, już będzie potem łatwiej. Dawaj. Tu zaraz będzie znacznik sześćset, więc patrz. Tutaj będzie, tu będzie. Jak?
trzy zero trzy.
Super, ekstra. To masz średnią trzy zero dwa, zajebiście. Mega. Dawaj.
Dawaj, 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 super jest, ekstra. To jest ostatnie, bo ostatni się już nie liczy, dawaj. Dawaj, dawaj. Masz to, czwarte. Uwaga! Ile? I już ostatni. Czyli już jesteś w domu. No. To będzie zajebisty trening, dawaj. Dawaj, let's go. Dawaj, dawaj, super jest. I potem wybiegasz i masz wiatr w plecy. Dawaj, Łukasz. Już po, połowa. Dawaj. Ostatnie pięćset metrów, dawaj. Wykorzystaj trochę wiatru, dawaj. Zajebiście jest, ekstra. Dawaj, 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 super jest. Dawaj ręce. I puść tą nogę. Dawaj, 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 super jest. Zajebiście, dajesz, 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 dajesz. Dawaj. pięćdziesiąt sekund roboty, dawaj. Końcówa. trzysta metrów, dawaj, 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 dawaj. Zajebiście jest, super. Trzymasz, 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 ekstra. Dawaj, dawaj, dawaj. Odpal troszeczkę, zmęcz się jeszcze, dawaj. Dajesz, ale kurwa maluza, dajesz, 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 super. dwieście metrów niecałe, sto pięćdziesiąt już. Dawaj, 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 dawaj.
Idziesz, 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 dawaj. Już, już wygrałeś, dawaj, masz to. Dawaj, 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 zaraz będzie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wytrzymaj trochę. Dawaj, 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 super jest. Uwaga, tu będzie zaraz. Stop. Uuu. Ile?
trzy zero jeden.
No stary, piąteczka. Zajebiście.
O,
Najlepszy trening ever.
o, powiem ci,
Łukasz się zmęczył, mamy to, <laughs> uwiecznione.
zmęczyłem się, ale przede wszystkim przeszkadzał mi żołądek.
A, no i wiatr, nie oszukujmy się.
Wiatr tylko na czwartym powtórzeniu, które było najwolniejsze. Ostatnie trzysta metrów pod wiatr. A tak to super.
Kurwa, no to... To co, to ile będzie? Życióweczka?
Ja zawsze wychodzę z założenia, że średnia z takich predyktorów przekłada się potem praktycznie co do sekundy na wynik, czyli z tego wychodzi jakieś piętnaście pięć.
piętnaście pięć.
Także przy dobrej pogodzie mam nadzieję,
No dobra, no to Olajson Łukasz, trzeciego maja, zajebista robota. Chyba jeden z najlepszych treningów, jaki tutaj nagrałem w ogóle.
jeden z najlepszych, i tym bardziej, że nie było to biegane na bieżni.
No to w ogóle.
I z wiatrem. I pod wiatr.
I z żołądkiem.
I z żołądkiem.
No.
Co ja się najadłem na czasów jeszcze.
<laughs> Dobra, dzięki, zajebiście.